Podcasty Nowej Europy Wschodniej. Brzęczenie drona w pustej fabrycznej hali. Z sufitu zwisają stare opony samochodowe, w powietrzu migają neonowe obręcze. Na końcu hangaru stoi porzucony czołg. To nie plan cyberpunkowego filmu, to centrum szkoleniowe trzeciej Brygady Szturmowej, jednej z najsłynniejszych jednostek ukraińskiej armii.
Ми навчаємо саме основним базовим аспектам, що складається от F P V дрон, як заряджати батарейки, пілотуванню ми вчимо.
Uczymy najbardziej bazowych kwestii budowy dronów, F P V, a także jak ładować baterie oraz jak latać.
Mówi Jewgenij, trener. F P V to First Person View. Operator dzięki specjalnym goglom steruje dronem z perspektywy pierwszej osoby. Pole boju wygląda jak screen z gry komputerowej. W ciągu roku przeszkoliło się tutaj około dwóch tysięcy osób. Przychodzą zarówno żołnierze, jak i cywile. Trzecia Szturmowa słynie ze skutecznego rekrutingu. Wśród adeptów pilotowania dronem jest Markiel. Ma zaledwie osiemnaście lat, ale jest już żołnierzem. Ma nisko opuszczone spodnie moro, panamkę, czarne okulary i dziesiątki tatuaży.
Займаюся тим, щоб навчитися як максимально ефективніше вбивати ворогів, бо ефективніше вбивати ворогів, бо дрони — це найефективніше на даний момент, що є на війні.
Uczę się maksymalnie efektywnego zabijania wrogów. Na tej wojnie nie ma nic skuteczniejszego niż drony.
Szkolenie trwa siedem dni. Dla wielu żołnierzy jest furtką do nowej specjalizacji, dla cywili przepustką do służby z joystickiem w dłoni zamiast karabinu. Na ścianie hangaru świeci się jasno-pomarańczowy napis Kill House. Świetnie wygląda na Instagramie. Radykalny nacjonalizm czy prawicowa ideologia, z której znana jest Trzecia Szturmowa, zdają się być na drugim planie. Na pierwszym jest marketing. Ich rekrutacyjne billboardy wiszą na prawie każdej głównej ulicy w Ukrainie. Coraz to nowe kampanie łamią schematy i wyznaczają mody. Przedstawiają wojnę jako styl życia i stan świadomości. Około piętnastu młodych mężczyzn i jedna kobieta siedzą przy laptopach w blaszaku, ćwiczą latanie dronem na komputerach. W tle gra muzyka. Wśród nich jest Michael, Niemiec, który przyjechał do Kijowa.
Wir lernen, wie man Drohnen bedient zum erster Linie am Simulator, Drohnen bedient zum erster Linie am Simulator und danach in der Praxis in der F P V-Drohne selbst.
Staram się opanować obsługę dronów. Najpierw przygotowanie na symulatorze, a potem praktyka na samym dronie F P V.
Urodził się i wychował w małym bawarskim miasteczku, mówi przed centrum szkoleniowym. Ma około dwudziestu lat. Nie jest typem sportowca, nie wygląda jak wojownik z billboardów.
Gdy słychać alarm bombowy, krótko spogląda w niebo. Nie chce publikować swojego imienia i prosi o zniekształcenie głosu. Nie chce, żeby jego rodzice dowiedzieli się, że odbywa kurs w ukraińskiej armii.
Ich möchte mir mehr Wissen aneignen in verschiedenen militärischen Bereichen, weil ich glaube, dass es definitiv äh, von Relevanz sein wird für die nächsten Jahrzehnte und äh, übrigens auch für alle anderen Einwohner Europas, würde ich sagen, dass man einfach nur eine gewisse Grundvorstellung davon hat, wie man sich im Krieg zu verhalten hat.
Chciałbym zdobyć więcej wiedzy w różnych dziedzinach wojskowości, ponieważ uważam, że będzie to istotne w nadchodzących dziesięcioleciach. Wszyscy Europejczycy powinni mieć pewne podstawowe wyobrażenie o tym, jak zachowywać się na wojnie.
Rosja zachowuje się jak państwo kolonialne i chce zniszczyć Ukraińców jako naród, mówi Michael. Sam ma ukraińskich przodków, ma tu rodzinę. Do Kijowa przyjechał zresztą ze studiów w Polsce. Chce bronić Ukrainy. Ale wojnę widzi również z perspektywy Niemca.
Ich habe diesen Eindruck, dass in Deutschland sehr wenige Menschen verstehen, ja, welche Bedeutung dieser Krieg eigentlich auch für Europa insgesamt hat.
Mam wrażenie, że bardzo niewielu ludzi w Niemczech rozumie znaczenie tej wojny dla całej Europy.
Also, dass wir wirklich in einer Zeit leben, in dem diese friedliche Sicherheitsordnung, die wir bisher in Europa kannten, sich dem Ende neigt.
Żyjemy w czasach, w których pokój i porządek bezpieczeństwa, jaki znaliśmy w Europie, dobiegają końca. Powinniśmy potraktować to poważnie i przygotować się do obrony.
Sicherheitsordnung, die wir bisher in Europa kannten, sich dem Ende neigt. Das sollte man durchaus ernst nehmen und sich darauf wappnen.
Zna kilku ochotników, którzy dołączyli do ukraińskich sił zbrojnych jako obcokrajowcy. W armii ukraińskiej służy prawdopodobnie nie mniej niż kilkanaście tysięcy obcokrajowców. Wielu z nich straciło życie lub wróciło ze złymi wspomnieniami. Michael słyszał takie z pierwszej ręki, ale go to nie zniechęca. Czy się boi? Oczywiście, mówi. Nie podjął jeszcze ostatecznej decyzji.
Ich habe ehrlich gesagt mehr Angst davor, dass sich diese historischen Ereignisse hier abspielen und ich mehr passiv halt an der Seite stehe und dann im Nachhinein denke, dass ich halt nicht mein volles Potenzial ausgeschöpft habe und dass ich zu feige war, um dieses Risiko einzugehen, um tatsächlich für meine Ideale einzustehen.
Szczerze mówiąc, najbardziej boję się, że te historyczne wydarzenia rozegrają się tutaj, a ja będę stał biernie z boku. A potem z perspektywy czasu pomyślę, że nie wykorzystałem w pełni własnego potencjału i że ostatecznie byłem zbyt wielkim tchórzem, by podjąć ryzyko i faktycznie stanąć w obronie swoich przekonań.
Ich halt nicht mein volles Potenzial ausgeschöpft habe und dass ich zu feige war, um dieses Risiko einzugehen, um tatsächlich für meine Ideale einzustehen.
Boję się również, że stracę cel w życiu i okażę się kolejnym hipokrytą.
Ich habe halt auch sehr viel Angst davor, dass sich mein Lebenssinn, ja, sich als Heuchelei dann herausstellt.
Ryzyko śmierci w imię wyższych ideałów, wojna jako droga do własnego ja. To mógłby być slogan z reklam trzeciej szturmowej, a w zasadzie jest odnajdź siebie w świecie trzeciej szturmowej. To hasło niedawnej kampanii skierowanej do młodzieży, którą Ukraina stara się przyciągnąć do wojska. Ale to nie tylko marketingowe chwyty. Każdego dnia tysiące Ukraińców tłumaczy sobie sens swojej walki, sens dalszego oporu. O tym myśli też dwudziestolatek z Bawarii, latając dronami w kijowskim Kill House.